Dzień dobry, witamy wszystkich. W zasadzie to powinnam powiedzieć dobry wieczór, bo mamy już dosyć późny wieczór, a my właśnie skończyliśmy pracę, czyli skończyliśmy nasz e, egzamin w klubie M U K S Victoria Morąg, e, egzamin taekwondo na stopnie uczniowskie. E, egzamin był komisyjny, egzamin był, e, semestralny. E, dzisiaj przystąpiło kilkadziesiąt osób do egzaminu. E, na szczęście zakończył się on dla każdego powodzeniem, czyli zdaniem na wyższy stopień, e, na K U P. E, w zależności od tego, kto na który stopień zdawał, miał do wykonania różne, mm, zadania i części składowe tego egzaminu były następujące. Było to, były to układy formalne, czyli pumse, e, były to, e, kopnięcia, e, były to bloki, postawy, czyli sogi, e, była walka sterowana, hanbon kirugi, były łamania, e, i te wszystkie elementy były oceniane przez komisję. Bardzo się cieszymy, bardzo wszystkim serdecznie gratulujemy. E, stres już minął, mam nadzieję, że u wszystkich, u nas już też odchodzi, bo wiadomo, że dla nas też łączy się to zawsze z jakimś stresem, przygotowaniami. Jest to dużo elementów, dużo czasu. E, i dla nas też jest to taka, mm, sytuacja, w której co pół roku mierzymy się, e, właśnie ze stresem naszych zawodników też. Także bardzo wszystkim serdecznie dziękujemy za przystąpienie do egzaminu. Gratulujemy serdecznie. E, no i cóż, wracamy do treningów. W ferie trenujemy również, nie ma odpoczynku w ferie, zmieniamy tylko godziny treningów, natomiast, e, całe ferie trenujemy normalnie. Zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy chcą do nas dołączyć. Również zapraszamy na ten nabór zimowy. E, numery telefonów nasze podane są na Facebooku, na naszej stronie M U K S Victoria Morąg. Zapraszamy.